Nowa limitowana kolekcja obrani gadżetów Record .me jest już dostępna. Przejdź na kamerzysta.store lub kliknij link w opisie. Witam państwa, bardzo serdecznie jestem kamerzysta I w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie balon challenge Balon challenge W każdym razie, challenge będzie polegać na tym, że podzielimy się Na pary, jest sześciu kandydatów Którzy będą chcieli wygrać pieniądze No i podzielimy się na pary po dwie osoby Oczywiście zagramy w butelkę, żeby były równe szanse Ja nie gram, bo ja rozdaję pieniądze Ja będę was nagrywać, czyli standardzik Do wygrania jest kaska Challenge polega na tym, kto pierwszy w parze przebije balona Używając do tego bardzo, ale to bardzo dziwnych pozycji Będziecie mieli do wyboru Naprawdę, ale to naprawdę dziwne pozycje Możecie również wymyślić pozycję, jeżeli jesteście w stanie Chociaż patrząc na was, no raczej nie macie z tym dużo do czynienia W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale To taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku Zostaw tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce Bo mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się wbić milion subskrypcji ty możesz właśnie w tym pomóc Także cóż, nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić państwa do oglądania Już wybieramy parki Kolejny kawiaren, zapraszam na środeczek. Musisz zostawić świniaczka. Gramy buteleczką, zapraszam Państwa wszystkich na środeczek. Kto kręci jako pierwszy? Ja mam sprawę, bo ja zawsze na domówkach grałem z nami To właśnie. <śmulatowizm> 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 Dobrze. No to kręć, kręć. <śmulatowizm> Kasper, no Czego się śmiesz? Dopiero wybieramy z kim. No i znowu kręć. Ale co? No jeszcze nie raz nie kręć. Aha, wymyśliłeś własne zasady kręcenia Tak, ale to jak to nie po prostu on ma kręcić dwa razy, no dawaj. Ja tak? Jeszcze raz was kręcić, no? Ty ustalasz jakby kto będzie z kim w parze no. I, I tak wypadło na ciebie, wskaz. czyli jesteście sobie pisani. Idź. I co? On kręci. Idź, on już się kręci. Chodź to nie do mnie. Dobra, Karinka z kim? To nie jest Karinka, tak, to jest Nie wiadomo to. mogę jeszcze raz kręcić. No dobra, wykręć jeszcze raz. Karinka z... No, no dawaj kręć. Raz. Odejdź kabina z kółka. Czemu to tak Uu, działa? Uu. Czyli z Golką. Yeah, znowu, znowu to samo już drugi Uu, raz. Yeah. Pamiętasz nagrywaliśmy podobny odcinek z różnymi po y pozycjami. To była joga, tak? <laughs> Teraz niestety to będzie z balonem. I znowu widzimy się razem. Znowu raz. Nie razem. dotykaj A wiesz jaka nie. jest pierwsza pozycja? Nie dotykaj mnie. Musicie przejść balona nie w ten sposób. O. Musicie to go przejść. W dowolny, dowolny sposób. Może cringe tak, nie ale musicie się go przebić. Tak. O oh, Ten kto przybije yes. tego balona wygrywa trzy paczki, także będzie kilka pozycji i mam nadzieję, że Wam się prędzej czy później uda. To co, zaczynamy? Pas chciał mi pokazać, żeby nie przebijać. Nieprawda! Ja. Nie, nie, nie możecie dotknąć, nie możecie dotknąć. Metalowe zamki też proszę usunąć. Dredgias musisz ściągnąć pasek. Dobra, także widzimy się zaraz. Muszę zmienić spodnie. Przyjmijcie pozycję. Jak powiem start... Jak, jak powiem start zaczynamy. 3, cztery, start! O. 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 Dwie sekundy, jednaście. Dwie sekundy! Dwie sekundy! Ładne, chyba nikt! <grymne> chyba nikt! Chyba <grymne> nikt! Chyba dwóch sekund nie chyba, nie chyba nie zrozumiałeś nie... A Jest okej, okay, y, czyli ty jesteś z przodu A ty z tyłu Od tyłu, dobra Super, wyzerowany Trzy, cztery, start! Ja w złym miejscu w ogóle Niżej, <grymne> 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 niżej! <i zgabą>. <grymne>

Się nie chcę, że nie przebijecie no, Bez przesad! Często Amatorka, się. dobra, nie ma co i tak przegrałyście. Bo... Stop, na minutę. No dobra, może ta pozycja po prostu wam nie podpasowała. Tutaj. Na tabeli została wam kreska. No, jest... Mają kreskę na tabeli. Pani tak? Nie, <śmusza> e, Musisz się wykać, żebym miał e, odpowiednią siłę do tego, żeby to przebić. Dobra, e, przygotujcie A, ja, nie, się. Nie, się. Dobra, ja wierzę. Ciele... Przygotujcie się. Nie czuję. Start. Trzy. Aaaa! Czekaj, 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 Cofnę. Cofnę nagranie, bo wydaje mi się, że on złapa zabałą. A, a sprawdziliśmy. Rzeczywiście Dredziarz nie dotknął tego. Myślałem, że oszukiwał. Myślałem, że a, co, igły zbawne. sobie powkładał, ale, ale jednak jak Wiolę zobaczył, to... Druga <grym i zbawne> konkluzja. Kręcie, tak? tak, to jest druga konferencja. Musicie to przebić. Możecie zrobić to dowolnie, ale balon musi się znajdować szybciej. Tak? Przez cały czas. E, gdzie się musi znajdować? Na plecach, tak, tak. To Nie może to niżej to... być. Nie może być niżej. Mniej więcej masz się w tym odcinku znajdować. No dawaj, spróbuj znowu przebić. Ja bym przebił, ale pokażę wam jak to zrobić. <laughs> ja <bym śmiech> tak, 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 <laughs> tak, tak, jak ostatnio. Nie bym to zrobił. No to dawaj, przebij Nie. Pejmijcie pozycję i zaczynamy. Tutaj musimy sobie wsadzić balona najpierw. Tak, tutaj ma być? Tak, tu ma być balon. Jesteście w pozycji? Mhm. Mm no. Trzy, cztery start! Nie, nie, popatrz. co? Trzy, to trochę niżej No dawaj dawaj, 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 dawaj! No jak? Nie, kreseczka na tabeli, kreseczka. Kresieczka Czyli to odpada? Odpadacie? Nie, nie. mi mózg wyleciał, nie? Od tego ciśnienia. Czyli odpadacie, tak? Tak. Chyba tak. tak. Odpuścili, to... to jest dyskwalifikowanie, dobra. Teraz stykam i No, Jesteście gotowe? Czy Przyjmijcie pozycję. A może wyżej być troszeczkę? Może być, minimalnie. Trzy, cztery, tak. <słyska> ja bym to niżej dał. No i teraz. O, ojdenie, już prawie, prawie. Właśnie, to nie jest tak łatwo Kalina, wiesz, no, no dawaj, dawaj, dawaj. Ja <śmany> to nie jest tak łatwo. Ci powiem. <śmany> nie no, nie, no. się połamiemy. No się odkształc. No, już... Dobra, trzy, cztery, star! Niżej, niżej, niżej Poczekaj, Ile? Udało się Ale zgarniają kasę dzisiaj, ale sześć stówek już im padło. Nie chciałem, że to zrobi, ja byłem pewny, że to A zrobi się rozparyk To to jest dopiero para. to to jest para Zresztą, zresztą. Wresztą, bardzo. Jo. No, czy Za w ogóle nie wyjaśniłeś zastosowania. Ja mało, ale. To jest taki spontan, spontan, ten odcinek to jest taki spontan, że. ja no naprawdę. Nie bardzo piękną paru jesteś. Weź, przestań, człowieku. Hajs się robi kompiencji. sam. No, i teraz ostatnia pozycja to jest e, na przytulaska. Czyli Czemu? ostatnia. Ja więcej nie będę tego robić, sam zerów. Czyli po prostu. <śleszturna> ale ty ja mocno kochasz, stary! Ale on kocha tak mocno. Na nogach? Ojejku. <laughs> Ojejku, No dobra, to co? Zaczynamy konkurencję. Trzy, cztery, start. No to, to było ułamek sekundy. Ja nawet znaczy, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Zdążył. Czyli że robimy 0,000? Nie, 0, nie. No to było praktycznie nie, nie Montażysta możliwości. pokaże, montażysta pokaże. Dobra, kto następny? Trzy, cztery, start. To też, to też był łamek sekundy. To też był łamek sekundy. Ale to nawet ci nie da tak kliknąć My szybko. No to pokaże to Będziecie mieć wypłacone dopiero jak to sprawdzimy, bo nie wiem kto szybciej przebił. Wy też to musicie zrobić. No dobra. Trzy, cztery, start To było najszybsze. To było najszybsze. Na pewno. Ja To jedno, każdy się, miał tyle samo. Co się fajnie wyszło Nie, nie no, to... Nie no to po prostu to jest dobre, nie? W sensie szybko to się robi, to jest tylko balon, nic wielkiego. Ale Siłę powiem, mam naprawdę on ma siłę. To nie jest kwestia siły, to jest kwestia tego, że nie jest z tobą w parze. Nie. Dobra, następna pozycja. Ja leżę... Ty musisz na mnie, nie, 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 odejm się karita. Tyłem i szadaj. I musimy przebić w ten sposób. O jest! Ulala! Ale to będzie ból. Nie możemy się podnieść. No Ja tego nie robię, ogólnie chciałem wam tylko powiedzieć, że to był zły pomysł. Ja wiem, że... Jeżeli ty na niego siądziesz, to będzie mi mili, milisekunda, ale on może zaryzykować zdrowiem, życiem. Auć! Auć! Wiesz co? Nigdy nie byłeś na tyle dziany, żeby mnie kupić, żeby kupić szacunek bez tego człowieka, więc to ja będę na dole ujeżdżać. O nie! Pokaż ten zameczek. Ej, zameczek. Co? Pokaż. Zameczek? Jaki zameczek? zameczek. Ty, ty jesteś. Ja, no. Przeciwko kąpiel. Dobra, ale zameczek nic tu nie to Proszę jest. Proszę zmienić zameczek. spodnie. Proszę stoperek. To wiesz co? Może się położę na brzuchu po prostu. Co to znaczy, żeby się położył na odbocz. Moje klejnoty koronne będą całe. Poznali. Moje nie były. Moje nie były. on jest y, podobny faktycznie do karina. To po prostu I to jest twój Ile Kalina ważysz? Nie odpowiesz. Dobra. Ile ważysz, Mariusz? 92. Da, tak serio. 75, chyba No to tak no, niedużo różnicy. Dobra. Traf... Oh, wciskaj. Dobra. No ja jak wolicie, możecie zrobić tak, ale będzie wam ciężej 3, 4, restart. Jeszcze raz. I jeszcze raz musimy zrobić, bo Dredziaż oczywiście spierdził. Okej, okay, ten czas był około dwóch sekund, także stwierdziliśmy, że jeżeli oni zrobią to szybciej, e, bądź wolniej, no to po prostu będziemy e, wiedzieć. I jeżeli będzie konieczność, to powtórzymy to po prostu e, już na sam koniec, w sensie próbę jego. jego. E, także no na razie nie trzeba tej próby powtarzać. Jeżeli będą jakieś przypuszczenia, że mogło być szybciej albo wolniej, no to wtedy dopiero będziemy powtarzać próbę. Czemu wy w ogóle tak to robicie? Jak jest łatwiej Myślisz? Ładnie Karina nam, no no, no dobra, zajmij pozycję 3, 4, start! <grystanie> ja się boję, <grystanie> że Krzysztof no. zabije Nie! Ale jesteście... Jest, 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 jest tak słaby. No dawaj, dawaj Karinka To, to nie moja kawałka no. no dawaj Karinka no. Jest! 21,66. Także tak jest, wasza czas że... Szybciutko ci Szybciutko, szybciutko, tak. Dobra, to co? Teraz wy? Ja nie połamiesz mnie, a w sensie. Ale tam Dobra. Tam jest, że ja mam kości. Tu są kości przecież. A ja też kości. kości. No właśnie. Dlatego ja się odwracam, wiadomo dlaczego. wy pewnie biednika występuje w grupy, nie? Zdaję życie. Nie, a nie co? Po prostu nie chcę, żeby mnie bolało. I tak będzie! będzie. Inaczej, nie pomagasz! Nie pomagasz! O Jezu! Nie pomagasz! stanu! Читать сказала мало. с старт. Wow, О, первый. Ale łatwo, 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 łatwo. Jak na razie tak naprawdę nikt nie ma z nimi konkurencji. 1200 zł, reszta zero. Czemu jest 1200 tak? zł? Macie do, po, no do podzielenia pół, ale to jest dla mnie to jest no niesamowite. Co? Ale co jest niesamowite? To jest tylko balon. To jest tutaj. niesamowite. Aż tak? A to jest tak. tylko balon. To jest tylko balon. To jest tylko balon? byście mi podłożyli i tak by pękła. Wygrajcie, w końcu, nie oddawajcie wszystkiego, Dobrze, ten dobrze, ten dobrze, ten dobrze ten ale to nie jesteście tak wprawienia. Oni trenują to może. No, tak. I w ten sposób. Możecie to zrobić tak, tak. <smellan> Jak ją popchnął, nie? Odruch zwierzęcy. To no dobra, nie będę <grym> tego no, przebijać. W każdym razie możecie w dowolnej pozycji, tylko osoba, która będzie przebijać ma być na, na ruchu. Czyli I ma być na być W ten, na ten kolana. sposób, na kolana. Macie być na nie możecie w ten sposób Dobra. No to co? Dobra, daj tak obrolę. Odlicajmy. Trzy, cztery, start. No to było dobre. Ale masz opóźnione zapłodnie Co to jest? Słaby wynik Pobijemy? Pobijesz? Ale kaleki ja ci. Takie kaleki Pobijesz? Kalectwo no. Karinka jesteś gotowa? Nie Start Nie mogę, No przybliż się bardziej Nie chcę Nie no. no dawaj No bliżej Karina Dysqualification. Jesteście gotowi? Tak ja, jestem gotowy Czekaj nie. Czekaj Czekaj, czekaj Trzy, cztery, start! Ja nie będę mówił co ja robię po godzinach Ale nic w tym domu Nic w obrębie tego domu, żeby nie było To tekstów Nie robić żadnych do nas ja proszę być grzecznym i pisać ładne komentarze. Nie pisać. Bardzo ładne. <noise> e, dobrze, także cóż, no jak widzieliście Treziarz and Viola zgarnęli everything. E, Wszystkie pieniądze, jakie odcinkie. były dostępne no i, na tym odcinku. No to proszę. Zaraz okładę, zaraz. proszę nie. Teraz za kamera Dobra, nie, dobra, nieważne. Poza kamerami już się rozliczymy. Wypłacę, Ale dodatkowe no, nie. dodatkowe pieniążki za to, że wszystkie. Nie, nie, nie dobra, ma dodatkowych ja pieniądze. No, Cię to... że wygrałeś 1500. Na połowę po 750. Dobra, po 750. Dobra, w każdym razie, no cóż, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli Ty jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji, to zostaw subskrypcję no i zostaw oczywiście łapeczkę w górę, jeśli chcesz więcej takich odcinków. No a my cóż, widzimy się w następnym odcinku. No i do zobaczenia Państwu.